Siema, z tej strony Plamiś i dzisiaj zagramy na serwerze Evolution na Mineplex. Jest to serwer premium. I P macie w opisie, jeżeli ktoś ma Minecraft Premium. Ogólnie gra, rozgrywka polega na tym. Mamy ewolucję, czyli moby jakieś dane. Oj, zginąłem. Polega to na tym. Zabijamy, aby ewoluować dalej. Są ewolucje w kurcza. Kurczak to jest największa ewolucja. Wygrywa ten, kto pierwszy ewoluuje do najwyższej ewolucji. I ewoluuje z kurczaka do człowieka chyba, tak? I trzeba być mocny z P V P. Trzeba mieć mocną gardę z P V P. Nie wiem, jakby to nazwać, ale kontynuując. Znalazłem nowy program do nagrywania, jest to Camtasia Studio. Oczywiście zakupiłem. Żeby nie był jakimś kolesiem, co mówi: jestem człowiekiem, który sobie ściągnął Camtasia za darmo. Ogólnie kontynuując, jeżeli ktoś chce więcej odcinków z Minecrafta, Smite'a lub T D. A, i ostatnio ten odcinek Smite'a nie wyszedł zbyt dobrze. Nie była to moja wina, źle ustawiłem program, źle zmontowałem. Przepraszam za to i właśnie ewoluujemy. I jesteśmy na drugim miejscu. To jest druga ewolucja Blaze. Blaze może walić się z różdżki. A jak ten koleś we jak nie wali? I zginąłem. Koleś ma teraz szansę do ewolucji pewnie. No i jak widać, ten koleś ewoluuje. A ja muszę się dalej starać z innymi rzeczami. A kontynuując, jeżeli ktoś chce jakiś odcinek z F NAF World, czy coś ciekawego, innego, fajnego, F NAF World lub inne gry, to ja mogę nagrać. Mam te gry, proszę, może, mogę nagrać F NAFa, F NAF World, wiele innych gier, które są oczywiście ciekawe. Odwal się, ja zaraz zginę. Creeper. Okej, kontynuując, nie wiem, czy dobrze prowadzę odcinki ostatnio. Mi to jakoś nie wyszło. No i zginąłem, a miałem ewolucję, musiałem spierniczać, źle mi to wyszło. A kontynuując, co byście chcieli na moim kanale? Jakie gry? Jak, jakie, nie wiem, programy, poradniki czy coś? Mogę nagrywać poradniki, programy, wszystko co możliwe.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. To jest tak zwane przysłówko. I ewoluujemy do pająka, pajo, pajejonka, pajejonka. No jeszcze, w, nie wiem. Mamy webshooty, które pozwalają zatrzymać przeciwnika i go zmordować. Webshoot! O kurczę, zatrzymał mnie gnojek. Okej. Jolo! Jolo! Walka! Nie wiem, czy się uda go zatrzymać. O kurczę, zatrzymał mnie. Okej. Ten koleś uzyskał moją strategię. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Nie, nie jestem świadom, czy wygramy tą rundę, ale kontynuując, chciałbym wprost, żeby mój kanał ewoluował do czegoś, co jest epickie. I nie było to takie... O, dręczą się nade mną dwa creepery. No tak fajnie, że chyba jestem ostatni albo któryś tam. Zobaczcie się. Nie, mogę także nagrać jakieś mapki z parkura, czy coś. Załatwię jakiś fajny serwer z kolegami sobie pogram. Pogramy. Nagramy. O, już przegraliśmy, bo mamy problem. Aż. Creeper mnie goni, mnie goni, bo creeper mnie goni, mnie, mnie goni, bo creeper mnie go, go, go goni, goni. Okej, za dużo śpiewam, przepraszam, bo mogę fałszować. Ale okej, nie będę śpiewał, bo to jest niekulturalne. Kontynuując, odcinki będą teraz dłuższe, bardziej dynamiczne, fajniejsze i lepsze. Moje pierwsze odcinki były troszkę słabe, a tym bardziej ten Smite miał bardzo złą rozdzielczość. Kontynuując, mogę na... za kilka dni, za dwa lub jutro mogę nagrać coś z Counter-Strike'a. Okej, musi, muszę zamordować tego ku- kurczak! Jezu, kurczaka się bije!
Nie boję, nie wolno być creeperów. No, super. Zginąłem. Slimy idą na niego, okej. Kontynuując, nie wiem, jak mogę prowadzić lepiej odcinki. O, koleś wygrał. No i zagramy jeszcze jedną arenę. Widzimy się po krótkim cięciu. Cześć, do widzimy się po cięciu. Ogółem coś mi się popieprzyło, to miał być koniec. Będzie cięcie jakieś dziwne i będzie koniec. Cześć i żegnam was w tym odcinku. Mówię do was Plamiś. Siema, z tej strony Plamiś i dzisiaj zagramy na serwerze Evolution na Mineplex. Jest to serwer premium. I P macie w opisie, jeżeli ktoś ma Minecraft Premium. Ogólnie gra, rozgrywka polega na tym. Mamy ewolucję, czyli moby jakieś dane. Oj, zginąłem. Polega to na tym. Zabijamy, aby ewoluować dalej. Są ewolucje w kurcza. Kurczak to jest największa ewolucja. Wygrywa ten, kto pierwszy ewoluuje do najwyższej ewolucji. I ewoluuje z kurczaka do człowieka chyba, tak? I trzeba być mocny z P V P. Trzeba mieć mocną gardę z P V P. Nie wiem, jakby to nazwać, ale kontynuując. Znalazłem nowy program do nagrywania, jest to Camtasia Studio. Oczywiście zakupiłem. Żeby nie był jakimś kolesiem, co mówi: jestem człowiekiem, który sobie ściągnął Camtasia za darmo. Ogólnie kontynuując, jeżeli ktoś chce więcej odcinków z Minecrafta, Smite'a lub T D, a i ostatnio ten odcinek Smite'a nie wyszedł zbyt dobrze. Nie była to moja wina, źle ustawiłem program, źle zmontowałem. Przepraszam za to i właśnie ewoluujemy. I jesteśmy na drugim miejscu. To jest druga ewolucja Blaze. Blaze może walić się z różdżki. A jak ten koleś jak nie wali?
I zginąłem. Koleś ma teraz szansę do ewolucji pewnie. No i jak widać, ten koleś ewoluuje, a ja muszę się dalej starać z innymi rzeczami. A kontynuując, jeżeli ktoś chce jakiś odcinek z F NAF World, czy coś ciekawego, innego, fajnego, jak F NAF World lub inne gry, to ja mogę nagrać. Mam te gry? Proszę, może, mogę nagrać F NAFa, F NAF World, wiele innych gier, które są oczywiście ciekawe. Odwal się, ja zaraz zginę. Creeper. Okej, kontynuując, nie wiem, czy dobrze prowadzę odcinki ostatnio. Mi to jakoś nie wych... No i zginąłem, a miałem ewolucję, musiałem spierniczać, źle mi to wyszło. A kontynuując, co byście chcieli na moim kanale? Jakie gry? Jak, jakie, nie wiem, programy, poradniki czy coś? Mogę nagrywać poradniki, programy, wszystko co możliwe. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. To jest tak zwane przysłówko. I ewoluujemy do pająka, pajo, pajejonka, pajejonka. No jeszcze, w, nie wiem. Mamy webshooty, które pozwalają zatrzymać przeciwnika i go zmordować. Webshoot! O kurczę, zatrzymał mnie gnojek. Okej. Jolo! Jolo! Walka! Nie wiem, czy się uda go zatrzymać. O kurczę, zatrzymał mnie. Okej. Ten koleś uzyskał moją strategię. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Nie, nie jestem świadom, czy wygramy tą rundę, ale kontynuując, chciałbym wprost, żeby mój kanał ewoluował do czegoś, co jest epickie. Żeby nie było to takie... No, dręczą się nade mną dwa creepery. No tak fajnie, że chyba jestem ostatni albo któryś tam. Zobaczcie się. Nie, mogę także nagrać jakieś mapki z parkura, czy coś. Załatwię jakiś fajny serwer z kolegami sobie pogram. Pogramy. Nagramy. O, już przegraliśmy, bo mamy problem.
Aż. Creeper mnie goni, mnie goni, bo creeper mnie goni, mnie, mnie goni, bo creeper mnie go, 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 goni, goni. Okej, za dużo śpiewam, przepraszam, bo mogę fałszować. Ale okej, nie będę już śpiewał, bo to jest niekulturalne. Kontynuując, odcinki będą teraz dłuższe, bardziej dynamiczne, fajniejsze i lepsze. Moje pierwsze odcinki były troszkę słabe, a tym bardziej ten Smite miał bardzo złą rozdzielczość. Kontynuując, mogę na... za kilka dni, za dwa lub jutro mogę nagrać coś z Counter Strike'a. Okej, musi, muszę zamordować tego kurczak! Jezu, kurczaka się bije! Nie powiem, nie wolno być creeperów. No, super, zginąłem. Slimy idą na niego, okej. Kontynuując, nie wiem, jak mogę prowadzić lepiej odcinki. O, koleś wygrał. No i zagramy jeszcze jedną arenę. Widzimy się po krótkim cięciu. Cześć, do widzimy się po cięciu. Ogółem coś mi się popieprzyło, to miał być koniec. Będzie cięcie jakieś dziwne i będzie koniec. Cześć, żegnam was w tym odcinku. Mówię do was Plamiś.